A тебя как зовут?
Ksiądz Brzóska.
Nie? Wszystkie te reakcje. Róbcie tych reakcji więcej, niż wam się wydaje.
Film będzie niósł przesłanie dla społeczności naszej, dla społeczności ukraińskiej, ja myślę, że dla całego świata.
Nie, bądźcie spokojni i gotowi.
Film o powstaniu styczniowym przeciwko imperializmowi rosyjskiemu. To jest piękny temat pod każdym względem.
Ty, my się tu bijemy, a ty leżysz.
Powstanie styczniowe. Niby wiemy o tym dużo, a, a niekoniecznie. Scenariusz jest świetny. Najpierw chciałam tylko przeczytać ka- kawałeczek do momentu, kiedy, kiedy pojawiam się i znikam na ekranie. Natychmiast usiadłam i przeczytałam do końca.
Fantastyczne jest to, że w tak ciężkich i ciemnych czasach w Ukrainie możemy w ten sposób chociażby im, im pomóc.
Jeśli ktoś zobaczy ten film, zrozumie podłoże tych wszystkich konfliktów, które nękają naszą część Europy.